Antoni Cierplikowski, syn szewca i krawcowej, terminuje w rodzinnym zakładzie fryzjerskim w Łodzi. W roku 1901 wyjeżdża do Paryża, staje się jednym z najbardziej wziętych i wpływowych stylistów pośród paryskiej śmietanki towarzyskiej. W roku 1909 wykonuje przełomową dla świata mody fryzurę damską, zwaną później à la garçon, na chłopczycę, podważa obowiązujący kanon. Pracuje dla Josephine Baker, Poli Negri, Marleny Dietrich, Sary Bernhardt, Eleonory Roosevelt, Bette Davis, Joan Crawford i Grety Garbo. W latach 30. ma już pod szyldem Antoine setki salonów w Europie i Ameryce. Wydaje ekskluzywny periodyk, prowadzi szkołę kosmetyczno-fryzjerską. Po wojnie pracuje w Hollywood dla wytwórni Metro Goldwyn Mayer. W roku 1969 wraca na stałe do rodzinnego Sieradza.